Dzień dobry. Ostatni raz ja nagrałem swoją twarz w swoim ostatnim filmu. Nikt nie powiedział nic złego, z tego powodu zdecydowałem, że będzie normalne i fajne porozmawiać w taki sposób, bo chciałem porozmawiać na taki ciekawy temat, na temat tego, dlaczego obcokrajowcy tak lubią ten kraj, dlaczego oni wybierają ten kraj, nie Niemcy, nie Czechy albo jakieś inne kraje na zachodzie, a akurat Polskę. Bo z punktu widzenia zwykłych Polaków, Polska nie jest fajnym krajem, tutaj jest wszystko złe, mamy inflację, mamy okropne ceny, mamy okropne władze. Nie będę nic mówił o PiSie, bo nie mam na to prawa, oczywiście nie mam na to prawa, bo jestem obcokrajowcem, tak? Ale dlaczego akurat Polska? Po pierwsze, i to jest najważniejsze, po pierwsze to, że tutaj można, do tego kraju można dostać wizę i zrobić to łatwe. Naprawdę łatwe. Bo łatwiej dostać wizę do Polski na przykład niż do Niemców albo innych krajów na zachodzie. To jest pierwszy powód, dlaczego obcokrajowcy wybierają akurat ten kraj. W ogóle, jeśli ty mieszkasz w krajach postsowieckich na przykład, albo gdzieś tam w Afryce, ja nie wiem dokładnie, to ciężko dostać wizę do Europy. Można czekać aż kilku lat i nadal nie dostaniesz żadnej wizy. A jeśli chodzi o Polskę, to jeśli masz na przykład zaproszenie z roboty, czy na przykład zaproszenie z uczelni, to możesz z łatwością dostać wizę. I to jest pierwszy punkt, dlaczego obcokrajowcy wybierają ten kraj. Drugi punkt, mentalność. Mentalność to jest najważniejsze, bo ty możesz zarabiać miliony, możesz mieć wszystko w swoim życiu, ale możesz mieszkać w jakimś kraju, gdzie zawsze będziesz obcy. Tak samo było u mnie, kiedy ja mieszkałem w swoim kraju, ale o to możemy porozmawiać trochę później. Dlaczego mentalność jest tak ważna? Na przykład Polska jest, no jak to powiedzieć, w środku Europy, jakby to Europa centralna. I Polska łączy ze sobą wschód i zachód. Akurat z tego powodu tutaj duże różne mentalności, która jest bliska wszystkim. Nie ma znaczenia, z jakiego kraju jesteś, na przykład z islamskiego, czy albo być może przyjechał z Ameryki, zawsze możesz znaleźć tutaj sobie miejsce, zawsze będzie ci tutaj fajne. Nawet bez znajomości języka możesz dogadać w jakiś sposób z kimkolwiek na ulicy. I to jest fajne, to jest łatwe, to jest przyjemne. Punkt numer trzeci i dla mnie to jest najważniejsze. Ludzie. Ja już mówiłem o to w swoim filmikach, ale chcę po prostu powtórzyć kolejny raz, że ludzie w tym kraju są bardzo ciepli. Ciepli, gościnni, miły. Nie wiem, być może to tylko wobec mnie, ale jestem tutaj 3 miesiące i nie spotkałem się z żadnymi problemami, bo naprawdę nie ma znaczenia, u kogo cię zapytałem, czy to jest na ulicy, czy gdzieś w sklepie, zawsze mogę dostać grzeczne odpowiedzi i wszyscy ludzie będą mi pomagać. I to jest fajne, to jest miło, to jest najważniejsze. Szczerze mówiąc, chciałem zrobić ten filmik w ten sposób, żeby napisać jakiś scenariusz, żeby czytać według tego scenariusza, ale Naprawdę mówiąc, jestem trochę leniwy, to po pierwsze, a po drugie, trochę łatwiej improwizować, naprawdę. Lepiej improwizować, bo ty nie masz szansy, żeby coś sobie wymyślić, że nie, ty nie masz szansy, żeby powiedzieć czegoś indziej. Ja po prostu mówię to, co mam w głowie akurat w tej chwili. Polska jest fajnym krajem dla wszystkich ludzi, którzy przyjechali z różnych krajów. I niestety większość Polaków nie rozumieje tego, że naprawdę mieszkacie w fajnym świecie, mieszkacie w fajnym kraju, bo na przykład jest taki wynik jak poziom życia. I wśród 200 krajów Polska jest na 30 miejscu. Na przykład mój kraj jest na 192, Rosja jest na 187. Po prostu musicie zrozumieć, że można znaleźć jak najmniej 180 krajów, gdzie jest gorzej niż tutaj. To już znaczy, że wszystko tutaj jest fajne. Ja rozumiem, że wy zawsze patrzycie na zachód i chcecie, żeby wszystko było jak tam, ale musicie po prostu pamiętać, że macie wolność dopiero 30 lat, nie więcej. Ale za ostatnie 20 lat zrobiliście więcej niż ktokolwiek w Europie. Ja po prostu wiem wszystko o gospodarce tego kraju i na pewno wiem, o co mi chodzi. Ja rozumiem, że ceny wzrastają coraz więcej, więcej i więcej, ale prawda to nic nie znaczy. Bo dobrze, na przykład, Boże, nie wiem, jeśli kiełbasa śląska kosztowała 10 zł, teraz ona kosztuje 12 zł albo 13. Ja rozumiem, jest duża różnica, ale to kosztowało w początku, to i tak kosztowało w początku mało i jeśli teraz to kosztuje trochę więcej, to to nie dramat. Można to zrozumieć. Gorzej, kiedy na przykład coś kosztuje, jak u mnie w kraju, 20 zł, a potem ty idziesz do sklepu i na kolejny dzień to już kosztuje 30 zł, to już jest niefajne. Naprawdę. Dlaczego obcokrajowcy wybierają akurat ten kraj? Mamy jeszcze powód. Mamy taki powód, że tutaj dużo pracy. Wiem, że nie zgadza się ze mną, ale naprawdę jest tutaj dużo pracy, bo macie dużo fabryk, macie dużo pracy fizycznej na przykład. Jeśli ty masz ręki i jeśli ty masz nogi, jeśli nie jesteś, przepraszam, idiotą na przykład, to zawsze znajdziesz tutaj pracę. A ludzie z różnych krajów, na przykład z Turcji, oni nie mają tej możliwości. Ludzie z mojego kraju, ludzie z Azerbejdżanu nie mają takiej możliwości, bo ja mogę sobie znaleźć jakieś pracę, być może na fabryce, przepraszam, ja będę pracował tam 12 godzin, zarabiał maksymalnie 1000 zł. I co? A w Polsce, jeśli ty masz ochotę pracować, jeśli ty chcesz pracować, to ty masz sporo warunków do tego. Ty możesz pracować na fabrykach, ty możesz pracować w sklepach, ty możesz pracować wszędzie. Ty możesz pracować gdzieś na budowli, budować coś i zarabiać normalne pieniądze. Ja wiem, że Polacy lubią pracować, ale niestety Polacy nie rozumieją, czego oni mają naprawdę. To zawsze tak. My nigdy nie doceniamy tego, czego mamy. Na przykład jest kilka rzeczy, których mnie tutaj brakuje w tym kraju. Tylko kilka rzeczy. Na przykład Polska dla mnie jest idealnym krajem, bo jak ja już powiedziałem, Polska łączy ze sobą wschód i zachód. Niestety chciałbym jeszcze porozmawiać o to, jak obcokrajowcy zachowują się w tym kraju. Bo wiele moich przyjacieli z Polski powiedzieli mi, że jestem rasistą, bo ja nie lubię obcokrajowców, chociaż sam jestem obcokrajowcem. Ale chodzi o coś innego. Chodzi o to, że ja myślę, że jeśli ty jesteś w innym kraju, w obcym dla ciebie kraju, to ty musisz szanować ten kraj. Ty musisz szanować język tego kraju, ty musisz szanować kulturę tego kraju. Albo tak, albo musisz wrócić do domu. Na przykład ja to rozumiałem z góry i ja byłem zakochany w Polsce od początku. I ja po prostu sobie pomyślałem, że ja nie chcę być człowiekiem drugiego czy trzeciego rodzaju. Ja nie wiem, czy ja poprawnie powiedziałem, czy nie, ale chodziło o statusie, tak? Bo migrant zawsze jest migrantem. Zawsze masz trochę mniej praw, zawsze możesz trochę mniej niż zwykły Polak na przykład. Ale dlatego, żeby być swoim, dlatego, żeby troszkę czegoś zrozumieć, dlatego, żeby chociaż troszkę ktoś cię szanował, musisz szanować ludzi. Bo ja na przykład zauważyłem, ostatnio po prostu mieliśmy taki problem, że ja chciałem sobie kupić kebab i tam byli ludzie z mojego kraju. My zaczęliśmy rozmawiać o Polakach, oni powiedzieli mi, że no wiesz co, Polaki są zimni, bla, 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 bla. Ja powiedziałem, że nie, Boże, to bardzo, bardzo piękny i ciepły i gościnny naród, uwierz mi, ja wiem, o co chodzi. Bo jestem, przepraszam, gadulą, cały czas rozmawiam z ludźmi i wiem, o co chodzi. Ale on zaczął mówić, że to nie tak, to nie tak i tak dalej. I co się stało w końcu? Jakaś miła kobieta zamówiła sobie kebab i powiedziała, że ja już nie pamiętam, jak to dokładnie było, ale ona miała jakieś warunki i ten kucharz niepoprawnie to przygotował, niepoprawnie to zrobił i oni zaczęli ze sobą kłócić. I ja po prostu zauważyłem, że on zaczął jej mówić jakieś brzydkie słowa w swoim języku ojczystym. I to jest niefajne, to naprawdę jest brzydko. Ja zrozumiałem, że wszystko jest złe i po prostu powiedziałem pani, przepraszam, czy ja mogę coś powiedzieć? I zacząłem rozmawiać z pani i rozwiązałem ten problem. W końcu ona powiedziała, Boże, jesteś bardzo miłym facetem, dziękuję ci bardzo i tak dalej. I była szczęśliwa, została zadowolona. I potem ja im powiedziałem, że widzicie, o to właśnie i chodziło. Wszystko zależy od tego, jak ty traktujesz ludzi, jaki ty masz stosunek do ludzi. Musisz szanować ludzi, żeby oni szanowali ciebie w odpowiedź. To jest normalne.
Dziwne jest to, że od początku chciałem porozmawiać o to, dlaczego obcokrajowcy wybierają akurat ten kraj, ale w końcu po prostu sobie przypomniałem to wszystko i to naprawdę jest okropne, bo nawet u mnie czasami tak bywa, że ja próbuję z kimś się na przykład poznać, porozmawiać na ulicy albo coś jeszcze i trafię po prostu na takich ludzi, no ja nie powiedziałem, że na złych ludzi, ale ja czuję, że oni niedobrze mnie traktują i ja rozumiem dlaczego, ja rozumiem z jakiego wyniku, z jakiego powodu to się dzieje. I często ja po prostu muszę udowodnić ludziom, że ja jestem normalny, prawda? Ja muszę udowodnić ludziom, że ja jestem normalny, żeby oni normalnie mnie traktowali. To jest trochę okropne, ale ja rozumiem, dlaczego tak się dzieje. Na przykład jeszcze u mnie było tak, że ja spotkałem pijanych Polaków, którzy po prostu zapytali mnie, czy ja mam papierosy i ja dałem im, każdemu dałem dwie papierosy. I dla nich to było miło, oni powiedzieli, wow, dziękuję bardzo, to tak miło. Zaczęliśmy z nimi gadać. I co było najważniejsze, co było przyjemne, w końcu oni mnie przytulili. To było miło. Chociaż oni byli bardzo pijani. I być może, gdyby to byłby nie ja, a jakiś inny obcokrajowiec, tam byłby zupełnie inny koniec. Naprawdę, mogłoby być wszystko gorzej. To nie kwestia tego, że to byli Polacy, to kwestia tego, że to byli pijani ludzie. Wszystko zależy od tego, jaki ty masz stosunek do ludzi, jaki ty masz szacunek do ludzi, co ty w ogóle robisz, w jaki sposób z nimi rozmawiasz. I niestety obcokrajowcy tego nie rozumieją. Ale obcokrajowcy rozumieją, że tutaj jest fajne. No prawda, tutaj jest fajne. Dobre ceny, dobrzy ludzie, władz trochę pomaga obcokrajowcom, zwłaszcza Ukraińcom na przykład. I to jest fajne, to jest miło. Jeszcze kwestia tego, że na przykład, jeśli ty będziesz zarabiał jak najmniej w Niemczech, albo jeśli będziesz zarabiał jak najmniej w Polsce, to łatwiej ci będzie przeżyć. Chodzi o to, że jeśli ty coś zaczynasz z zero, że jeśli to jest twój pierwszy kraj, obcy kraj, albo twój pierwszy obcy kraj w Europie, to lepiej zacząć albo z Polski, albo z Czechów, bo Czechy mają podobnej mentalności. Ja z nimi rozmawiałem, po prostu jest taka różnica, że Czechy, jak to powiedzieć poprawnie, trochę bardziej zdenerwowany naród. A oni też są miły, gościnni, ale oni nie są cierpliwi jak Polacy. Chociaż jesteście bardzo podobnymi. Nawet jedzenie czasami są bardzo podobne. Ja uwielbiam Czechy, w ogóle uwielbiam wszystkich słowiańskich narodowości, ale macie trochę różnicy. Macie trochę różnicy.
Ale dlaczego Polska, a nie Czechy na przykład? Bo jeśli sprawdzić akurat w tej chwili, ja już sprawdziłem, minimalna płaca w Czechach w porównaniu z cenami jest mniej niż minimalna płaca w Polsce. Taka jest różnica. Oprócz tego wszystkiego Polska jest więcej niż Czechy. To znaczy, ty masz więcej możliwości do pracy, to znaczy, że ty masz więcej możliwości do zamieszkania w Warszawie, w Krakowie, we Wrocławiu, w Gdańsku. To zawsze masz jakiś wybór. Ty zawsze masz jakiś wybór. I ty będziesz miał prawie te same warunki i w Warszawie, i w Gdańsku, i w Wrocławiu, wszędzie. I to jest wygodne. Ty nawet nie musisz wybierać, gdzie mieszkać, gdzie zamieszkać dokładnie, bo zawsze i wszędzie możesz znaleźć pracę. To jest najważniejsze. Ty zawsze możesz znaleźć pracę. Rozmawialiśmy o obcokrajowcach, ale znam tyle Polaków, którzy mieszkali w Niemczech, Czechach, a w Norwegii, we Francji i tak dalej. I 70% z nich wróciło do Polski. Prawda. Wszyscy, z kim rozmawiałem i wszyscy, kto mieszkał albo mieszka, oni wszyscy wrócili prawie, wszyscy wrócili do Polski. Dlaczego? Bo po pierwsze kasa to nie jest najważniejsze. Niestety po prostu cały czas patrzycie na wschód i chcecie po prostu mieszkać jak oni, jak króle, ale to nie jest wszystko. To nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, jakie ludzie wokół, co ty widzisz, kiedy wychodzisz na ulicę. Na przykład często tak bywa, że znam wielu takich ludzi, którzy mieszkają na przykład w Niemczech. Jest fajne, mają fajne prace, mają kasy, mają normalnego poziomu życia, ale wszystko, co oni mają wokół. Nie jestem rasistą, prawda, ale są dużo patologii w Niemczech. Są dużo patologii i nie chodzi tylko o innych narodowościach, chociaż o to też. A chodzi nawet o pijakach, ja nie wiem, o bezdomnych. Nie macie tyle bezdomnych, tyle pijak, a tyle narkomanów, ile są na przykład w Niemczech. To okropne po prostu. To okropne. Tak, można mieć lepszy poziom życia, ale większość ludzi, na przykład ja rozumiem, że ja nie potrafiłbym zamieszkać. Ja nie potrafiłbym zamieszkać w jakimś innym kraju, bo ten kraj jest dla mnie ciepłym, ojczystym, rodzimym, bo od dzieciństwa ja uczyłem w rosyjskiej szkole i język rosyjski dla mnie był jak mój ojczysty prawie. I na moje szczęście miałem wiele książek przetłumaczonych z języka polskiego. Oglądałem często filmy, które mieli rosyjskiego dubbingu.
I rozumiem waszą mentalność, naprawdę. To najlepsze, co jest w tym kraju. Mentalność i ludzi. Mentalność i ludzi to to, w co jestem zakochany, prawda. Polska jest naprawdę fajnym krajem. Krajem, gdzie są wiele miłych ludzi. Krajem, gdzie są dużo utalentowanych ludzi. Bardzo ciepłym krajem, z bardzo ciepłymi ludźmi, z bardzo ciepłą duszą. I ty nie spotkasz tego samego w Niemcach. Ty nie znajdziesz takich ludzi w Wielkiej Brytanii. Ty nie znajdziesz takich ludzi we Francji. Zawsze możesz trafić na takich miłych ludzi. Tak, i wszystko zależy od tego, jaki jesteś sam. Ale żeby wszyscy byli takimi, nie wiem. Być może to moje różowe okulary, ale chciałbym przypomnieć, że kilku lat przygotowałem się do tego, żeby przyjechać do tego kraju. I czasami wiem trochę nawet więcej niż zwykli Polacy. Czasami, Boże, nie zawsze. Nie jestem takim mądrym. Jestem bardzo, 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 bardzo zakochany w tym kraju. I ja prawda nie rozumiem tych Polaków, którzy cały czas narzekają na ten kraj. Ja nie rozumiem tych Polaków, którzy mają tyle negatywu do tego kraju. Boże, spróbujcie porównać po prostu inne kraje, nie tylko Zachód, i zrozumiecie, że wszystko jest tutaj fajne. No i ostatnie i najważniejsze. Ja nigdy do tej pory, a to już mój piąty film, ja nigdy do tej pory nie prosiłem ani o lajkach, ani o subskrypcji, o nic w ogóle. Ale niestety, dlatego, żeby robić filmiki lepszej jakości, ja potrzebuję trochę kasy, dlatego, żeby mieć tej kasy, potrzebuję trochę więcej subskrypcji i tak dalej, no rozumiecie, o co mi chodzi. I byłbym bardzo wdzięczny, gdyby zasubskrybowaliście mój kanał. To byłoby przyjemne. Dziękuję wam za wszystko. Dziękuję za wsparcie. Dziękuję za to, że w ogóle zwrócili na mnie uwagę. Naprawdę nie oczekiwałem na to. Niestety jestem trochę chory i wiem, że wyglądam niefajnie i być może nawet głos mój brzmi nie tak fajnie. Przepraszam za to. Ale jeśli ty obejrzał ten filmik do końca, to dziękuję ci serdecznie. Pa.